Biznes Klasa. Zaprasza Marlena Skiba.
Nowa pora roku to także czas na zawodowe wyzwania. Razem ze mną w studiu Radia Kolor nasz ekspert od zawodowych wyzwań, czyli Marlena Skiba. Dzień dobry, Marleno.
Witam Państwa serdecznie, witam.
Marleno, zastanawiam się w związku z tym nowym sezonem, jak odnaleźć w sobie mocne strony, tak żeby znaleźć swoją zawodową drogę, tę najlepszą dla nas.
Pomyśleć, co chcemy tak naprawdę w życiu robić. Pomyśleć, czy to, co robimy, to jest to, co lubimy i może to naprawdę sprawia nam przyjemność, tylko tego nie doceniamy. Bo bardzo często mamy coś dobrego, świetnego i dopiero doceniamy to, jak stracimy. Tak samo jest w życiu prywatnym i zawodowym. Więc zastanówmy się, czy to, gdzie jesteśmy, jest naprawdę fatalne, czy świetne. Jeśli świetne, to dlaczego? A jeśli nam nie odpowiada, to co nam nie odpowiada? Rodzaj pracy? Atmosfera? Naprawdę zakres obowiązków, czy ludzie, z którymi współpracujemy? Jeśli jesteśmy w szumie informacyjnym i narzekamy na wszystko, w życiu nie dojdziemy do wniosku, co nam przeszkadza, a jak do niego nie dojdziemy, to nie będziemy wiedzieli, co zmienić. Więc oddzielmy ziarno od plew. Pomału podzielmy cały obszar, w którym funkcjonujemy, na małe, drobniejsze elementy. Do jednej szufladki włóżmy to, co jest super, a zacznijmy zastanawiać się, co nam nie pasuje i pomalutku wyciągając jak króliki z kapelusza te rzeczy, będziemy wiedzieli, jak je zmienić. Ale najpierw musimy dojść do źródła, co nam nie odpowiada.
A jeśli chcemy zupełnie się przebranżowić, zmienić to wszystko, co do tej pory dawało nam poczucie komfortu i bezpieczeństwa.
Jeśli chcemy to zrobić, o czym pani redaktor mówi, to znaczy, że nam nie odpowiadało. To już jest połowa sukcesu. Wiemy, że dotychczasowych rzeczy nie chcemy. Strefa komfortu tak naprawdę to jest maksymalnie 3 miesiące okresu wypowiedzenia. Mówiąc, jeśli boisz się nowych wyzwań, odłóż sobie na konto 3 pensje. Ale abstrahując od wynagrodzenia, jeśli bardzo coś nas uwiera, to znaczy, że to nie jest miejsce, w którym jesteśmy i potrzebujemy pójść dalej. I to już jest ta siła. I możemy pójść dalej. Zastanowić się powinniśmy, co chcemy robić, w czym jesteśmy dobrzy, więc zanim rzucimy wszystko, to usiądźmy na spokojnie i zastanówmy się, co chcemy zrobić i jakie kroki mamy przedsięwziąć, aby do tego celu dojść. Może iść na studia podyplomowe, a może tylko na kurs, a może my mamy jakąś wiedzę, kompetencje, tylko w ostatnim czasie z tego nie korzystaliśmy.
Marleno, w takim razie długopis w dłoń, robimy rachunek sumienia, wypisujemy nasze mocne i z tego wyjdzie nam to, o czym mówiłaś. Dziękuję ci pięknie.
Absolutnie tak, dziękuję bardzo.
Biznes Klasa w Radiu Kolor.